Nowiny.pl są w pubie Maszynownia w Raciborzu, pubie, który znajduje się przy Zamku Piastowskim w Raciborzu, przy wejściu od browaru i od dziedzińca. I tutaj w pubie Maszynownia 7 grudnia odbywa się bardzo ważne wydarzenie, wydarzenie ważne dla wydawnictwa Nowiny, które organizuje projekt Czas na Śląskie. O tym projekcie, o jego szczegółach, o jego zasadach, o tym, po co ten projekt powstał i dlaczego się odbywa, porozmawiamy z dyrektorem działu rozwoju biznesu w wydawnictwie Nowiny, Markiem Kuderem. Witaj, Marku.
Dzień dobry, Mariuszu, dzień dobry Państwu.
Marku, dlaczego my jako wydawnictwo angażujemy się w taki temat, Czas na Śląskie? Temat, który nam też w firmie przywodzi na myśl Czas na zawodowców, czyli projekt, którym promowaliśmy i promujemy nadal szkolnictwo zawodowe, ale też kojarzy się z takimi hasłami mocnymi, na przykład Teraz Polska, które promują pewne produkty, zachowania, różne projekty na skalę światową. A my Czas na Śląskie realizujemy. Cóż to takiego Czas na Śląskie?
Tak, Mariuszu, wydawnictwo Nowiny od szeregu lat organizuje szereg społeczno-medialnych projektów. Widzimy w naszym wydawnictwie taką potrzebę społecznego promowania pewnych dziedzin życia, czy edukacji, czy pracy, czy teraz rynku spożywczego, lokalnego i regionalnego. I w zeszłym roku po raz pierwszy rozpoczęliśmy projekt Kupuję, Smakuję, Wybieram Polskie Produkty. To był projekt związany stricte z rynkiem spożywczym, lokalnym i regionalnym. Projekt, który powstał w okresie pandemii, a jego głównym celem było wspieranie lokalnej rzeczywistości biznesowej poprzez promocję produktów lokalnych i regionalnych, po to, żeby ratować miejsca pracy, ratować firmy, które w zeszłym roku w pandemii, w lockdownie tak naprawdę miały bardzo trudny okres. I my w tym roku kontynuujemy Kupuję, Smakuję. W tym roku wciąż z myślą promocji lokalnego biznesu, bo uważamy, że patriotyzm konsumencki, ten lokalny, jest bardzo ważny, bo poprzez to, że kupujemy polskie produkty czy lokalne produkty, wspieramy lokalną rzeczywistość, pomagamy rozwijać się firmom w regionie, firmom na naszym rynku i dbać też o miejsca pracy. Kupuję, Smakuję trwa. Już za tydzień przekonacie się Państwo o tym, ponieważ organizujemy specjalny event w tym temacie. Natomiast dzisiaj jesteśmy, zmierzając do meritum, Mariuszu, jesteśmy W trakcie obrad kapituły konkursu Czas na Śląskie. Czas na Śląskie rozszerza w tym roku paletę oferty Kupuje, Smakuje i jego celem jest wyłonienie najlepszych produktów wśród firm, które mają siedzibę w województwie śląskim. Daliśmy możliwość zgłoszenia się firmom w regionie, czyli w całym subregionie województwa śląskiego, ale również na całym Śląsku do naszego konkursu. I dzisiaj kapituła konkursu tutaj w pubie Maszynownia na Zamku Piastowskim w Raciborzu ocenia jakość tych produktów po to, żeby wyłonić tych najlepszych. Tak to wygląda.
Dokładnie. Marku, powiedzmy, kto tworzy kapitułę, kto w tych pracach, których tutaj no, nie widać, bo rozmawiamy, ale trwają intensywne dyskusje, trwają sprawdzania tych wszystkich produktów, przyglądanie się, testowanie. Kto ją tworzy, bo to jest zacne grono, które wyselekcjonowaliście specjalnie po to, aby tutaj można było ten konkurs przeprowadzić.
Zgadza się. Powołaliśmy kapitułę konkursu. Jej zadaniem jest dzisiaj ocena jakości produktów zgłoszonych do konkursu, a mamy bardzo zacne osobistości. Może zacznę od Tomasza Szypuły, który jest właścicielem lodziarni Miś w Raciborzu i lodziarni Pod Orzechem w Baborowie. Ale od paru dni jest również mistrzem Europy, wyróżnionym na Mistrzostwach Świata za najlepszy smak lodów w Europie. I on jest dzisiaj wybranym szefem kapituły konkursu. Ale mamy też Tomasza Jankowskiego, który jest szefem restauracji Młyn w Raciborzu, bardzo cenionej i renomowanej restauracji, w której mieszkańcy regionu mogą zjeść fantastyczne, pyszne rzeczy. Mamy magister Annę Kłosek, która jest znaną dietetyczką w Raciborzu, prowadzi też swoją firmę. I ona doradza ludziom, co jeść, jak jeść, jak jeść zdrowo, żeby czuć się dobrze. Więc ona jest również członkinią kapituły. Uzupełniliśmy tą kapitułę prezesem wydawnictwa Nowiny Arkadiusza Grochowa i Ewą Koczwarą, która jest pracownikiem działu rozwoju biznesu wydawnictwa Nowiny. I ta kapituła w pięcioosobowym gronie pod przewodnictwem dzisiaj wybranego Tomasza Szypuły właśnie w pubie Maszynownia ocenia jakość produktów, które tutaj wystawiliśmy.
Jakże mogłoby być inaczej, żeby szefem, liderem takim nie był mistrz Europy takiej kapituły. Marku, powiedz, bo pomagamy przez ten projekt firmom na pewno, wspieramy ich działania, promujemy ich marki, ale co zyskają na tych działaniach na czasie na Śląskie nasi odbiorcy, nasi czytelnicy, czyli czytelnicy nowin.pl, internauci, ale także tygodników, które wydajemy, które ukazują się już w 4 powiatach.
Tak jak wspomniałem, my jako wydawnictwo Nowiny uwielbiamy robić projekty społeczno-medialne. Społeczne, bo mają charakter wspierania lokalnej rzeczywistości, a medialne, ponieważ mamy media. I my w tych mediach dzisiaj Mam na myśli portal nowiny.pl, mam na myśli Facebooka nowiny.pl, YouTube'a nowiny.pl, Instagrama nowiny.pl, czyli wszystkie media społecznościowe. Mam na myśli 5 naszych gazet, czyli Nowiny Raciborskie, Nowiny Wodzisławskie, Magazyn Rybnicki, Nowiny Żorskie, Nowiny Jastrzębskie. My w tych naszych mediach, zapraszając firmy do współpracy, do Kupuje, Smakuje i do Czas na Śląskie, promujemy ich produkty w naszych mediach. Więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszych mediów. Tam aktualnie promujemy produkty zgłoszone do Czasu na Śląskie, zgłoszone do Kupuje, Smakuje. Ułatwiamy Państwu decyzję, co może zagościć na Państwa stołach przedświątecznych, świątecznych, poświątecznych. Dlaczego to jest takie ważne? Bo poprzez zakup produktów właśnie lokalnych i regionalnych firm, to Państwo powodujecie, że te firmy zarabiają, że te firmy mogą się utrzymać, że te firmy mają miejsca pracy i wspieramy w ten sposób lokalny konsumencki patriotyzm, który jest ważny, bo musimy doceniać to, co jest nasze, to, co jest polskie i to, co jest lokalne i regionalne. Po to te projekty.
Marku, my swoimi działaniami promocyjnymi docieramy do czytelników na terenie całego subregionu zachodniego województwa śląskiego.
Zgadza się.
Mamy dzięki temu zacnych, ważnych, istotnych patronów tego przedsięwzięcia Czas na Śląskie, o których proszę opowiedz.
Zgadza się. Oczywiście robiąc takie projekty, nie sposób je zrobić w dobry jakościowo sposób, nie mając wspaniałych partnerów, którzy zawsze nas wspierają. My wielokrotnie możemy liczyć na szereg firm i instytucji w regionie, które mówią tak, robicie dobre rzeczy i my wam pomożemy. Tak? I w tym roku takim patronem honorowym całego przedsięwzięcia jest marszałek województwa śląskiego, pan Jakub Chełstowski. Wspiera nas w zasadzie w każdym momencie naszego działania również starosta raciborski Grzegorz Swoboda, więc powiat raciborski również jest osią działania i Kupuje, Smakuje, i Czasu na Śląskie. Ale mamy też partnera w postaci Doceń Polskie. Wspomniałeś o tym, Mariuszu, na początku. To jest ogólnopolski program jakby doceniania polskich produktów. Oni też nas wspierają, bo uznali, że nasz projekt Kupuje, Smakuje i Czas na Śląskie, który promuje lokalne, regionalne produkty, zasługuje na taki patronat właśnie programu Doceń Polskie. Więc jest oczywiście szereg innych firm i instytucji, które nam pomagają. To są serwisy spożywcze, portale ogólnopolskie, które również pomogły nam w tej promocji. No oczywiście lokalne media, Vanessa, Raciborska Telewizja Kablowa. Bez ich pomocy trudno by nam było realizować te projekty. Zawsze możemy na nich liczyć, więc serdecznie za to dziękuję.
O projekcie Czas na Śląskie rozmawialiśmy z dyrektorem działu rozwoju biznesu Markiem Kuderem. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.